Bardzo ważne jest, że ta informacja dociera do szerszej grupy ludzi i do zainteresowanych i nie ma tutaj też problemu z dyskusją o trudnych problemach, bo także w tych panelach pojawiają się trudne pytania, obawy, problemy dotyczące ewentualnego oddziaływania na, na, na ludzi energetyki odnawialnej. To są czasami też takie nieraz zaskakujące problemy, bo na przykład mówi się o poziomie hałasu na około czterdziestu decybeli w przypadku wiatraków, co oznacza, że to jest taki sam, taki sam hałas, jaki wytwarza zwykły, zwykły nawilżacz do powietrza, który sobie często stawiamy w domu i nad tym się specjalnie nie zastanawiamy. Ale bardzo istotne jest też w tej dyskusji, że coraz większe i coraz bardziej ciekawe są perspektywy wytwarzania energii na własne potrzeby, lokalnie, tak aby ta energia nie była daleko przesyłana, tylko była zużywana od razu na miejscu. Gminy, samorządy stanowią idealny podmiot do tworzenia takiego zaczynu, do, do budowania samodzielności energetycznej, ponieważ samorządy są płatnikiem podatku V A T i dla samorządów cena energii to jest cena energii łącznie z V A T-em, nie mogą sobie tego V A T-u odpisać, a więc jeżeli mówimy o zasilaniu na niskim napięciu, to jest ponad sześćset złotych za megawattogodzinę.